Pierwsze słowo niech należy do ptaków. Gdzieś mi odleciał ten. Jednak jest. Okej, będzie podśpiewywał tutaj. A ja drugie słowo oddam liczbom czterysta trzydzieści dziewięć do zobaczenia. Rezerwat Wzgórze Joanny. Wstążki na tamtym wykrocie o, od tego pnia pewnie. Ale nie brakuje też tutaj pięknych, żywych okazów buków i dębów. sto osiemdziesiąt, sto pięćdziesiąt lat buki, no dęby sto osiem, ach, sto osiemdziesiąt buki, sto pięćdziesiąt dęby. Pojedyncze świerki, graby. Było spojrzenie w korony, spójrzmy sobie pod nogi. Bluszcz i zawilce. Zawilce rozkwitnięte. Szukają tego światła, które jeszcze nie jest zasłaniane. Fiołki, bluszcz. Tam jakby zaczynał się wspinać na tego buka. Ale taki, który już podjął wspinaczkę dosyć dawno, albo bardzo dawno temu, jest na samym szczycie, bo rezerwat Wzgórze Joanny znajduje się na szczycie, który nazywa się Wierzyca. dwieście trzydzieści coś metrów bodajże. No ale to jest sporo wyżej niż Dolina Baryczy, z którą to sąsiaduje. A żeby dodać jeszcze wysokości, w tysiąc osiemset pięćdziesiątym roku zbudowany taki domek myśliwski, gotycką wieżę do niego. Pamiętam, że jak bywałem tu wcześniej, na drzwiach tej wieży, tego domku, była informacja, że nadleśnictwo w Miliczu udostępnia klucz, że można wejść i spojrzeć na tą panoramę. Przysłanianą chyba przez te korony drzew, ale na południe, na wzgórza Trzebnickie prawdopodobnie jest widok. Hej, idę do tych bluszczów, które się powspinały.
No i są, ślicznie. A pod nogami barwinek. Kwitnie nam barwinek. Kwitną fiołki. Całkiem ich sporo tutaj się rozsypało. No jak spojrzeć na tą łodygę, to to wspinanie musiało się kilkadziesiąt ładnych lat temu rozpocząć. I ta trochę chudsza, ale tutaj przepiękną rozgwiazdę na, na koronie tego dębu. Hej! No to jeszcze dookoła wieży kilka kroków. To jest właśnie szczyt Wieżyca. To tyle.